Co to jest nauczyciel?
To jest taki pan, który wychowuje dzieci w szkole.
Mój kolega nie chodził do przedszkola, a teraz jak przyszedł do szkoły, to nie wie, jak się zachowywać, no i jego mama bierze go do psychiatry.
A co mu zrobi psychiatra? Przecież on nic nie może zrobić. Tu chodzi o wychowanie.
A kto to jest psychiatra?
Coś takiego, jak dzieci mówią głupoty, czy na przykład mają jakąś chorobę sierocą, to psychiatra ich utula.
A nauczyciel też może utulać i to bardziej.
A czy każdy człowiek może zostać nauczycielem?
Nie każdy. No bo niektórzy nauczyciele muszą się sami wychować, jak się biorą za dzieci. Bo to trudno wychować dzieci w klasie.
A dlaczego tak trudno?
No bo niektórzy są drańscy, jest w ogóle hałas, nauczyciel nie może uspokoić. Niektóre dzieci mają trudny dom, jeszcze muszą się uczyć.
A co to znaczy trudny dom?
Że daleka droga do domu.
Ja mam daleko do przedszkola i też mam trudny dom. Na razie. Potem się to odmieni.
A co w takim razie robić, żeby z tymi dziećmi dać sobie radę?
Trzeba się zaszczepić.
Zaszczepić?
Tak, żeby nie mieć choroby na dzieci. Przynajmniej tak słyszałam.
A czy nauczyciel w życiu dziecka to jest ważna postać?
No ważne, ale bez przesady. Taka ważna nie jest jak rodzice. No bo rodzice nas wychowują od małego, troszczą się, dadzą nam jeść. Mało tego, kupują nam pampersy. A co taki nauczyciel? Pokrzyczy, pokrzyczy, ale nie jest taki jak mama.
No dobrze, a nie zdarzają się tacy wyjątkowi nauczyciele?
No zdarzają, na przykład jak pani Ewa. Pani Ewa jest dobra, ma dużo, no, gabaretów. Ona zna już dzieci, ona pracuje od czterdziestu lat w przedszkolu. Nie zna innego życia kobieta. No wychowuje nas, że ona trochę musi pokrzyczeć, bo nie ma wychowania bez krzyczenia.
A czy jest wychowanie bez bicia?
Wątpię. To ma bardzo złe skutki.
Ale bez przesady niektórzy dorośli biją dzieci, nawet wykorzystują ich do tego, żeby odrabiały lekcje albo seksualnie ich stresują.
A co to znaczy?
To znaczy, że nie chcą dziewczynce zakładać sukienki.
A co to znaczy, że nauczyciel albo wychowawca cieszy się u dziecka autorytetem?
To znaczy, że ta osoba jest taka nadmuchnięta, nadęta. To jest taka osoba podobna do mamy i taty. Ale to musi być osoba publiczna.